Serdecznie w czwartym odcinku Hardcore z Gun Minecraft. Hmm, hmm, hmm. I patrzcie, co ja mam w ręku. O, ty, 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 ty. Nie mam paliwa? Kurde, paliwa nie mam. I mam lecieć gdzieś indziej. O Jezu, co to za głośno tak jest. Coś nawet były jakieś hałasy. To to przecież. Dobra. Dobra. Co tu stąd zabrać? Na pewno bierzemy to. O, to właśnie to jest ta skrzynka taka do budowy tego. To też możemy wziąć. Co? Tak szybko? To bierzemy na pewno. Co tu mam w skrzynce? O, na pewno paliwo weźmie. Żelazo. Mieczyk. Chlebki. Jeszcze to. O, mięska. Węgla. O, pochodnie. Weźmiemy jeszcze to. No świerki nie mam. To. No i nie wiem, troszkę piaskowca. I tego. O, tego jeszcze. I jedną tabliczkę. Dobra. I śpimy chwilowo. Chociaż nawet nie! Kurde, za późno. Wszystko pozabierane. Dobra, dywan już się... Dobra, yy... O, kabla jeszcze weźmie. To zalejemy, że niby tu byłem. Co? Że tu kiedyś mieszkał Dawid. Na mój znak to jest. Dobra, wszystko bierzemy. Jeszcze skrzyneczkę. I się osiedlimy gdzieś w jakimś na drzewie gdzieś. Bierzemy połowę. No i fajnie, wypadnie mi to.
Dobra tam, jeju. Bijemy samolocikiem. Skrzynka. No tak, skrzynka na samym końcu była najbliżej mnie. No i tak. Lawę wylejemy. O, łóżeczko jeszcze trzeba wziąć. Fuck yeah. Dobra, to wywalimy. Trochę mi zostało miejsca. Żegnaj, mój domku. Ja już lecimy gdzieś poza mapę, czy nie? Trudno, gdzieś poza mapę polecimy. Tylko nie chcę, błagam, nie chcę się rozbić. To nie byłoby fajne. Nie chcę zginąć, oczywiście. Lecimy. Dobra. Ale bomb tu można. Dobra, to lecimy. Włączam z powrotem, jak już lecimy. A jak się zabije, będzie drugi sezon. No i niestety tak zakończyliśmy pierwszy sezon hardcore z Gun Minecraft. No, uuu, co to za hardcore, dobra. To już nawet nie będę niczego zaczynał. Bardzo mi przykro, że były tylko cztery odcinki. Wiem, wiem, straszna ciamajda ze mnie. Trudno. W następnym odcinku może wam pokażę moje miasto ogromne. No nie no, podstawię wam i wyślę tą mapkę do internetu, jak będzie cała już zrobiona. No. No to trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!